Cześć. Myślałam, że już miałam ostatnią paczkę z sierpnia. Tu się okazuje, że dzisiaj przyszła ostatnia paczka z sierpnia. Byłam przekonana, że to już jest paczka wrześniowa. Niestety wrześniowa to chyba będzie dopiero jutro. I w tej paczce zamówiłam dwie koszulki z Avon. To takie koszulki czasami, no, wysyłam jako prezenty dla moich konsultantek, na przykład, nie wiem, za dobrą sprzedaż. Dla klientki Purblanka i Eve Privy. I co mi tutaj jeszcze? Tutaj tylko faktura, nic więcej nie zamawiałam i właśnie skorzystałam z promocji. Nie pamiętam, za jaką kwotę trzeba było złożyć zamówienie. Chyba też za 100 zł. I była do odebrania właśnie, były te tabletki Liv, to jest ułatwiające zasypianie, suplement diety z witaminą B6, magnezem. Jedna tabletka na godzinę, dwie przed snem. Wypróbujemy, zobaczymy, czy to się sprawdzi. No, tych tabletek tak tutaj jest. Ile tu jest napisane? Ile jest tych tabletek? 30 tabletek. No, jak wiecie, to nie są tanie rzeczy, ale dzięki temu, że złożyłam zamówienie za stówę i skorzystałam z tej promocji, to opakowanie tabletek kupiłam za 10 zł. 9,99 bodajże. I przypominałam Wam też o tej promocji na grupie. Mam nadzieję, że z tej promocji skorzystałyście. No a ja czekam nadal na moją pierwszą paczkę z września. <laughs> Dzięki, pa.